To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dziś jest środa, 29 listopada 2023 roku. Przy mikrofonie Michał Dobrzański, dzień dobry, ale tym razem nie jest to mój głos wygenerowany przez AI. W najbliższych dniach podcast będę nagrywał osobiście, a wynika to z tego, że testuję nowe rozwiązania związane z syntezą mowy, no a poza tym z nagrywaniem podcastów jest trochę tak, że to po prostu wciąga i przyznam, że trochę się za tym stęskniłem. Więc w miarę możliwości czasowych będę starał się nagrywać trochę samemu, również dlatego, żeby zoptymalizować sobie cały łańcuch produkcyjny. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji dotyczących świata sztucznej inteligencji. Na początek zaglądamy do portalu Spider's Web. Nie jest to informacja najnowsza, bo jest datowana na 21 listopada, a więc jest sprzed tygodnia, ale przyznam, że do tej pory się z nią nie spotkałem i czytając wczoraj ten artykuł, pomyślałem sobie, że to na tyle ciekawe, że przekażę ją Tobie, droga słuchaczko, szanowny słuchaczu. Otóż okazuje się, że wraz z rosnącym zainteresowaniem aplikacjami AI zauważalny jest również wzrost popytu na komponenty elektroniczne zawierające metale szlachetne. Metale szlachetne takie jak złoto, srebro, platyna i pallad. Tomasz Gessner z Tavex zwraca uwagę, że duża trwałość i niezawodność złota czynią je niezastąpionym w przemyśle elektronicznym, co ma kluczowe znaczenie w kontekście sztucznej inteligencji właśnie. Korozja może skutkować poważnymi awariami. To jest bardzo istotne. Analitycy prognozują, że technologiczny rozwój w obszarze sztucznej inteligencji wesprze popyt na złoto i inne metale szlachetne. Firmy z branży przewidują nawet dwucyfrowy wzrost dostaw serwerów i przełączników AI w ciągu najbliższych lat, co dodatkowo pobudzi zapotrzebowanie na metale szlachetne. Stabilność i odporność na korozję sprawiają, że złoto może pełnić kluczową rolę w zapewnieniu trwałości i bezawaryjnego funkcjonowania skomplikowanych systemów opartych na sztucznej inteligencji. Jak podaje portal, cytując wspomnianego eksperta, zapotrzebowanie zwiększy się na stopy platynowe stosowane w produkcji chipów, wielowarstwowe kondensatory ceramiczne ze srebrem, a także z palladem w komponentach dużej mocy, czy złote złącza w chipach i obudowach pamięci. No a więc wniosek jest banalnie prosty. Kto ma wolną gotówkę, szybciutko skupujemy złoto. Kolejna wiadomość. Naukowcom z Uniwersytetu w Cambridge udało się stworzyć sztuczną inteligencję posiadającą cechy typowe dla mózgów żywych organizmów, stosując pewne ograniczenia.
Eksperymenty przeprowadzone na modelu uproszczonej wersji mózgu wykazały, że taki system rozwija cechy i rozwiązania analogiczne do mózgów wysoce rozwiniętych organizmów. Wirtualna przestrzeń z węzłami obliczeniowymi pełniącymi rolę neuronów i ograniczona odległość między nimi stanowiły klucz do badań. Sztuczna inteligencja poddana ograniczeniom typowym dla ludzkiego mózgu wykonała zadanie, które wymagało łączenia informacji i znajdowania najkrótszej drogi dojścia do wyniku. System poprawiał swoje działanie dzięki informacjom zwrotnym, a jego węzły zaczęły adaptować swoje odpowiedzi, zmieniając sposób kodowania informacji, przypominając adaptacyjne mechanizmy mózgu. Czy to jest przełom? Może tak, może nie, czas pokaże, ale nie ma wątpliwości, że powoli wchodzimy z rozwojem sztucznej inteligencji w dość niebezpieczne rejony. Brak szybkich regulacji dotyczących rozwoju AI może w dość bliskiej perspektywie okazać się zgubne. I kolejna wiadomość. A następna wiadomość dotyczy Microsoftu. O Microsoftie kilkukrotnie już informowałem, ale warto zerknąć do portalu AntyWeb. By the way, dzisiaj mamy tylko polskie źródła informacji, tak się złożyło. AntyWeb, który wczoraj opublikował artykuł dotyczący Copilota. Otóż Microsoft ogłasza ambitne plany rozwoju narzędzi AI w Bingu, gdzie Bing Chat zostaje przemianowany na Copilota właśnie, zwiększając możliwości chatbota dzięki integracji z nowym modelem GPT-4 Turbo autorstwa OpenAI. Nowy model językowy promuje zaawansowane funkcje, takie jak przetwarzanie zapytań do 300 stron maszynopisu, przy czym użytkownicy Binga mają zyskać dostęp do tego narzędzia za darmo. Michaił Parakhin z Microsoftu zaznacza, że choć GPT-4 Turbo wydaje się perspektywiczny, nadal wymaga dopracowania, w tym usprawnienia funkcji przydatnych programistom. Parakhin z entuzjazmem odnosi się do ewentualnego zwiększenia limitu odpowiedzi chatbota, co usprawniłoby analizę skomplikowanych problemów programistycznych. Planowane wdrożenie wtyczek od innych firm do Copilota zwiastuje znaczne rozszerzenie funkcjonalności, otwierające nowe możliwości niezależnie od lokalizacji użytkowników. To już wszystko na dziś. Dziękuję, że jesteś z nami. Do usłyszenia już jutro. Cześć.
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie AI Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Concept Audio.